Wspólne mieszkanie to bardzo duże, duże wyzwanie zarówno dla rodziny goszczącej, jak i osób uczestniczących w programie. Najtrudniejsze sytuacje, z którymi mieliśmy do czynienia, wynikały z braku szczerej i otwartej komunikacji pomiędzy stronami, wzajemnego niezrozumienia bądź z rozmijającymi się oczekiwaniami stron. Z przykładowych sytuacji, które budziły nieporozumienie, które zdarzały się w programie, były takie, kiedy uczestnik czy uczestniczka zaprosił gości bez porozumienia z rodziną goszczącą, czy nie stosował się do zasad domu, na przykład regularnego dbania o porządek, kiedy strony się na to wcześniej umówiły. Sytuacje, w których gospodarze próbują wyręczać swoich lokatorów w sprawach życia codziennego, ich duże oczekiwanie w stosunku do gości dotyczące ich życia prywatnego, czyli na przykład oczekiwanie, że nasz gość szybko nauczy się języka polskiego, znajdzie pracę, stanie na nogi. W większości przypadków prowadził do bardzo dużej frustracji i wypalenia się rodzin goszczących. Najtrudniejsze sytuacje pojawiały się wtedy, kiedy gospodarze bardzo mocno angażowali się w pomoc i życie osób u nich mieszkających, nie zawsze rozumiejąc, że w określonym momencie życia ich gość lub gościni z różnych względów nie byli gotowi na pełne usamodzielnienie się i stanięcie na nogi.